W naszym zawodzie nie można stać w miejscu. Jeżeli stoimy w miejscu, to tak naprawdę się cofamy i to jest już utarty schemat, utarte powiedzenie, które pewnie wiele w branży osób słyszało. I to rzeczywiście jest prawda, zgadzam się z tym. Tak jak powiedziałam już na początku, ARKANA dosyć fajnie i spójnie jakby skleja się z naszą misją, naszego salonu, z produktami. Nasze klientki też ciągle poszukują nowych rozwiązań, chcą zabiegów coraz bardziej skutecznych, chcą zabiegów, dzięki którym czują się lepiej, wyglądają lepiej, a my z kolei chcemy im to zapewnić. Najlepszą nagrodą dla nas są właśnie te uzyskane efekty, a możemy je uzyskać tylko, kiedy w grę wchodzi nauka, innowacyjność, nowe rozwiązania.
ARKANA to jest marka, którą poznałam tak naprawdę w swojej pierwszej pracy. Zapoznałam się z Arkaną na kwasach Arkany. I później jak otworzyłam swój gabinet, zastanawiałam się, jaką markę właśnie wprowadzić. No i tak pomyślałam sobie o Arkanie i po przetestowaniu tych różnych kremów naprawdę zakochałam się w tą markę i naprawdę polecam wszystkim swoim klientkom, jak pytają, co może pani mi polecić, to ja mówię, że ARKANA, bo na tym pracuję, widzę efekty, sama to stosuję w domu, widzę na sobie efekty, także naprawdę to jest super marka, dostępna też dla klienta w takich detalicznych wersjach, tak samo gabinetowe, super sprawdzają się te kosmetyki. Dlaczego szkolić się? Bo ARKANA cały czas rozwija się, cały czas coś nowego wprowadza, nawet te egzosomy naprawdę dzisiaj bardzo mi podobało, bo dużo wiedzy o tych egzosomach, cała ta informacja naprawdę dużo daje, nawet w takim powiedzeniu dla klienta.
Na pewno inspiruje do tego, jak prowadzić gabinet, co można wprowadzać nowego. Na pewno takim mocnym atutem marki ARKANA jest to, że ARKANA wprowadza suplementację, gdzie to jest naprawdę takim dość mocnym aspektem, punktem firmy, gdzie bardzo dużo pomaga w prowadzeniu gabinetu i w rozwoju gabinetu kosmetycznego.
Marka ARKANA jest tak naprawdę dostępną marką dla profesjonalisty. Jest bardzo dużo pomocy marketingowej, bardzo łatwa, dostępna współpraca. Tak naprawdę tutaj każda forma wprowadzenia nowej serii, nowych produktów jest tak naprawdę dla gabinetu atutem i absolutnie polecam wszystkim, którzy tej marki nie znają, z czystym sercem Zapraszam na zabiegi i uważam, że jesteście naprawdę fenomenalni.
Z ARKANA faktycznie pracuję niespełna 2 lata, ale w zawodzie jestem od lat 15 i to, że ja zauważyłam efekty, o czym najpierw mi moja klientka powiedziała, a spróbuj, zobaczysz, bo zastanawiałam się nad wprowadzeniem nowej marki. Spróbowałam i to, że ja zobaczyłam efekty, to jest jedno, ale pozytywny odzew od strony klientek jest najlepszym odzwierciedleniem, że faktycznie terapie działają. I nawet współpraca z marką ARKANA, bo wsparcie marketingowe to jedno, ale merytoryczne i polepszenie faktycznie rozwoju nie tylko mojego osobistego, ale mojego salonu jak najbardziej idzie na plus.
Myślę, że przede wszystkim to, że ARKANA dba o mnie. Dba o mój salon, dba o moje klientki, o reklamę, o rozwój, o szkolenia, o marketing i o wszystkie inne dodatki, no, myślę, których konkurencja często nie zapewnia.
Marka ARKANA, tak jak też już wcześniej wspomniałam, jest marką silnie rozwijającą się i wprowadzającą innowacyjne, światowe trendy w branży beauty. Więc to przede wszystkim to świadczy o tym, że tą markę mam u siebie w gabinecie, bo dzięki niej ja również mogę się rozwijać i tę terapię dalej przekazywać swoim klientom, z czego są bardzo zadowolone.
Klientki teraz w dzisiejszych czasach są bardzo świadome, więc muszę nadrabiać, jeżeli chodzi o nowości. Firma ARKANA robi to doskonale, nawet wyprzedza klientki, właśnie okazało, jeżeli chodzi właśnie o te egzosomy. Pierwszy raz w ogóle usłyszałam o nich na dzisiejszym szkoleniu, więc dzięki firmie ARKANA zyskuję nowe klientki, poszerzam zabiegi w swoim gabinecie. No myślę, że jeszcze zostanę z firmą ARKANA na długie, długie lata, ponieważ no, jeżeli chodzi o zasób zabiegów, spełnia moje oczekiwania.